Może?
Shoryuken, dobra, okej, to mi się podoba już. Całkiem.
Shuriken. Hadouken.
Dobra, Trinitro. Jako że tam była Hadouken.
Hadouken!
Od kogo dostanę double jumpa? Jeżeli od Gloomana, to ja się pochlastam.
Nie dostaniesz double jump.
On chyba jest, ja na trailerze widziałem.
O.
Swoją drogą Shoryuken to taki Rush Coil.
No to po co ci double jump?
A może po Shoryukenie można będzie jeszcze skok zrobić?
O Boże. Shurikena można robić tylko z ziemi, right?
Tak.
Goddammit.
Dobra, zaraz zobaczymy jak... O.
To stary.
Zaraz zobaczymy, czy tutaj to zadziała. Au.
Tam na górze była tylko szybka.
A no tak.
Normalnie.
A Zero nie ma sklepu, więc... Nie jest taki do końca Rush Coil, ale...
Uuu.
O!
Uuu.
Skill. Au, skill.
A czy jego brak?
Odnowienie HP-ków, match! Zastanawiam się, czy chcę od razu iść po literkę.
Chyba chcesz. O.
Mogę.
Yes. O Boże, to tu.
Dobra, to poszło całkiem nieźle. A mi dzisiaj to przychodziłem, okej, więc...
Boink, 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 boink. No.
Fuck!
Poszło nieźle.
Ja to chyba zdaszuję w takim razie. I tak sobie nowie HP-ki. Więc whatever.
No nieźle.
O! Okej. O, o. To będę potrzebował Shoryukena, okej. Spoko. A! Nie do końca, ale...
Mhm.
A co tutaj jest? A tutaj jest literka.
No i ciekawe, czy jakbyś się szybko ogarnął, czy zdążyłbyś się tam dasha zrobić? Ten utwór?
Ja wolę nie, I mean, zaraz będę miał tego.
Mhm, będzie.
Fuck. Wydaje mi się, że Zero ma tak ciut wyższy i ciut lepszy skok niż Mega Man. Ciut dłuższy też. Dobra, mamy to. Więc wracamy się teraz.
Okej.
Nie wiem, czemu ja to zrobi... What? Zabierzcie mnie stąd!
Właśnie też nie wiem!
Zabierzcie mnie stąd!
Dobre pomysły seversi.
I mean, przynajmniej jest checkpoint. <laughs> Lepiej niż gdyby mnie wywaliło na początek etapu.
Mhm. Na pewno lepiej.
No. A może jeszcze życie jakieś po drodze zdobędę?
Mhm. Tak, seversi, wmawiaj sobie. A tutaj w prawo nic nie ma?
Słucham? Nie. A, dobra. No i teraz próba druga. Nie bać się wciskać przycisku skoku. Dobrze, dobrze! I mean, fakt, że Zero ma jakby domyślnie Comet Dasha, nie musi go wyekwipować, żeby go używać, to już jakby jest przydatne. To jest coś Comet Dashu podobnego.
To było co najmniej ciekawe.
No no. <laughs> No no.
Ja też. Sure you can't? Zaskoczysz tam? Przed ekranem?
Tak.
Dobra.
Takie niezłe.
OP syf, ja nie wiem.
O, tego itemka nie zdobędę, więc whatever. Nie, nie zdobędę.
Nie zdobędziesz.
Wiesz, co ja chciałem zrobić. Mniej więcej.
Czy ja chcę wiedzieć, co chcieli zrobić?
Gdzie my teraz jesteśmy? O, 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 o! Dobra. Ciekawe, czy Shoryuken działa jako słabość tego Infinitromena.
Ja zawsze możesz sprawdzić. Najwyżej przywalisz mu 3 razy w łeb i się skończy zabawa.
Możesz...
Dobra. Naprawdę chcesz zginąć, prawda?
No, not really. Au.
Na początek etapu.
Tu! Wiesz co, fuck it, idę do Gloomana.
<laughs> A to było zabawne.
Potrzebuję więcej mobilności. Jakiegoś sklepu? Nie wiem.
Sam mówię, że nie ma sklepu.
Wiem, ale go potrzebuję. Czekaj, czyli mamy tak, Shot Deflect, z którego zapominam korzystać, mamy Dasha i mamy Shoryuken. Glooman ma nową muzykę.
Lubię nową muzykę, ja już wyłączyłem. God damn it.
Tak. Mi się wydaje. Albo zapomniałem, jak brzmi muzyka Gloomana, ale wydaje mi się, że ma nową. Jeżeli nie, to...
Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę.
Nie, chyba ma taką samą jednak.
Ja ci zaraz coś...
No co, nie pamiętam już, jak wziąć Gluma.
Nie no, okej, czekaj, Glumen. Pede, pede, pe, pede, pe, pede, pe, pede, pe, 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 pede, pe, pe.
Wow, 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 dobra.
Ma to samo.
A. <laughs> Au, fucking... Touchman, dude. Ja pierdolę. Dobra, 0, 0, kierujesz, dobrze. Ścigniki dalej te same są. Bardzo fajne, szybkie skakanie z dashem jest. Wow, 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 wow. Fuck. To był syndrom Lagosa. Pauzowanie, żeby uciec przed nieuniknioną śmiercią.
Nie, daj spokój.
Ja muszę zacząć korzystać z tego, że mam shot deflect, zobaczcie. Działa, wbrew pozorom. O. Muszę zacząć z niego korzystać. O, w ten sposób. Nie w ten sposób. G0! Słuchajże się. Od nich chyba też odbija. No no. Więc generalnie wyprowadzenie kontrataków jest całkiem zabawne tutaj. Wiedząc to.
Nie wątpię.
Zapominam, że po tym kolei nie można się ruszać do końca. Te skoki idą. Dobra. Tego wyeliminuję. Tego też. Trochę z znaków. No i właśnie jest też jedna rzecz właśnie jak się gra Zero, że trzeba zważać na to, ile się strzela. Nie można być trigger happy tutaj, przechodząc jako Zero, bo się szybko traci hapeki. Jak chcesz sobie postrzelać do muzyki, tracisz hapeki.
Ale tak fajnie to się robi. Ogu.
Dobra. O, właśnie, shot deflect. Pamiętanie o tym skillu naprawdę czasem ratuje. No i tutaj czasem mam na myśli, że ma potencjał ratować nam skórę całkiem często. Okej, dług.
Padł. I mean, Z-Knuckle jest trochę podobny do Water Cannona w tym, że jest właśnie multihitem. Tego nie rozbiję niestety.
Ja bym nie narzekał.
Więc pójdziemy sobie tędy dłuższą ścieżką. Aczkolwiek, jak już mówiłem o traceniu HP-ków, to właśnie. Nie do końca mogę tam wskoczyć, więc to jest trochę słabe. Nie będę nawet próbował. Dobra. Skaczemy tutaj. I idziemy dalej przez etap. W ogóle tej sekcji chyba nie widzieliśmy na normalnym let's playu, więc będziecie mieli okazję zobaczyć ją tutaj. Teraz...
Bo czekaj, ty od razu po literki szedłeś?
Znaczy, tutaj nie było literki, ale był po prostu skrót. Był znaczny skrót. O!
Pepe pan Dziobak!
Nie było. Znaczy nie ma. Dawno temu nieprawda i tak dalej. Kolejny? Niestety tych jaj już nie odbije nam zero.
Kurczę.
To odbiję sobie na HP-kach. Wiesz, jakbym się śmiał? Jakby Shoryuken działał tak samo jak działał w X2. Zabijałby bossów na dwa uderzenia.
Próbuj!
Ale zamierzam. O! Dobra. Sobie po prostu odnowię HP-ki. Tutaj. I odbiję tego gościa.
A przynajmniej twoje pociski się w niego nie odbijają, I guess.
I... No no. I mean, nie żeby to był jakiś wielki problem, bo shot deflect. To mi się nie udało, więc po prostu pominiemy tego W tanka. Ten gość zostanie zniszczony, dobrze. O, dobra. Airdash i... Jesteśmy jeszcze nie tu, gdzie bym chciał, żebyśmy byli. Dobra. Shoryuken. Nie, Shoryuken to jest naprawdę dobre zastępstwo imo tego Rush Coila. Względnie przynajmniej.
Co to woli, I guess?
O, dobra, jesteśmy już praktycznie... Nie!
Czy ty spadłeś?
Tak.
Jezu.
Skoczyłem trochę nie tak, jakbym chciał. Fuck!
Dobre pomysły.
No nie! I wracamy na początek. Zero żyć, nie no, pozdrawiam.
Jak zero żyć?
Przynajmniej ta ścieżka dla Zero jest względnie łatwa. Dzięki jego umiejętnościom.
Get it? Zero żyć.
R.
Tylko już zgarniałem wszystkie apteczki po drodze, one się jednak czasem przydają, pomimo tego, że Zero ma te swoje umiejętności HP regeneracji. Lol. Nie pomagają, jeżeli derpię tak jak teraz. Już nic nie wspomnę o tym, że Glueman ma contact damage wywalony w kosmos. Dobra, to padło, więc idziemy sobie dalej. Znowu. Chciałbym to jakoś przyspieszyć, też jakoś nieradykalnie, ale... Dobra, to się uda. Nie wpadniemy w tego ziomeczka. A mi ta ścieżka jest dużo prostsza niż ten skrót. Naprawdę, ten skrót jest strasznie irytujący. Może to jest moje odczucie teraz, jak gram jako Zero, nie wiem.
Może.
Nie zdąży? Nie zdąży. A tutaj po prostu użyłem Shurikena, okej. I Airdasha. Tutaj najpierw zabiłem tego gnoja, potem po prostu poszedłem tam na górę i zeskoczyłem sobie. Na szczęście nie prosto w kolec. Tutaj zaś skoczyłem. Użyłem Airdasha i jesteśmy w tej sekcji. A, mieć dużo HP to podstawa, prawda? Dobra, to mi się udało. Glueman!
Człowiek glue.
Jak pójdzie mi walka z tym pomiotem? Spróbuję z tym Shoryukenem. Chociaż mam zero żyć.
Glumen friendzone.
Będę z nim walczył normalnie.
Prawda, Sewik?
Ano. Fuck!
No, będę z nim walczył normalnie.
Fuck!
Będę z nim walczył normalnie. Trzymam za słowo.
Co jest z tej piątki, no? Fuck!
Ja bym powiedział, że jeżeli chcesz coś łatwego, to Tankman?
Tamten?
A i nic innego takiego ewidentnie prostego mi nie przychodzi do głowy z tej całej piątki. Czy ty wróciłeś do Trinity? O Boże.
Tak. Try hard. I mean, etap Trinity nie jest też taki prosty, jak się nie... Aż taki prosty. <laughs> No to też, ale nie jest aż taki trudny, jak się nie pójdzie tą ścieżką. Co drogą ten Airdash czasami przeszkadza, bo czasami niechcący stracisz po prostu piksel energii. To jest trochę słabe. A nie narzekam.
Ty to na wszystko byś narzekał.
Nie narzekam przecież. No, może troszkę, ale... Więc tak, Rainbow Man ma Shoryuken, to jest dobrze wiedzieć na przyszłość.
Airdash też jest cholernie przydatny. Prawda, no, robi co robić i odbiera nam jednak HPki, ale jest mimo wszystko cholernie przydatny, tak jak mówiłem. A na takich dużych bossach HPki możemy sobie na spokojnie odnowić, więc nie ma chyba z tym problemu. Dynamiczna gra, kurczę, Zero to jest bardzo fajne w Zero, że to jest strasznie dynamiczne w ogóle.
Lagos nie lubi dynamicznej G0.
<laughs> Mega Man Zero.
Tak.
Teraz tylko mam taki pewien problem pod tytułem jak sięgnąć. Dobra, już nie mam problemu pod tytułem jak sięgnąć, bo właśnie sięgnąłem. Au. Zaraz śmierć mnie też dosięgnie, chociaż tu jest już chyba checkpoint, więc...
Jesteś pewien?
Nie, ale tak obstawiam. Tam jest życie dla Zero. Chciałbym je mieć.
Wydaje mi się, że checkpoint jest tam, gdzie się ścieżki spotkają.
Nie. Okej, to było względnie łatwe. Jak ja mam to zrobić teraz znowu? Zobacz. Okej.
To chyba odpowiada na twoje pytanie.
No no. Umiejętności Zero. Wystarczy wiedzieć, jak z nich korzystać i... Wow! No! No, damn it!
No, wystarczy umieć.
Widzisz, to jest checkpoint. I mean, myślałem, że umiem, kurczę, przedaszować się przez cały etap.
Okej.
Ale whatever. Oh, okej. Więc tak, spokojnie. Tyle spokojnie, na ile się da, przy tych wybuchających kropelkach. Ja tego nienawidzę, Boże.
Wydaje mi się, że Mega Man jest nie łatwiej przechodzić. Ale może to tylko ja. Ogólnie mam wrażenie, że jest dużo mniejsza taka dysproporcja, że nie ma takich rzeczy, że wszędzie się lepiej zajęga, takich na przykład basem w MND.
To be honest,
Przynajmniej taki patrzę póki co.
jakby biorąc pod uwagę, że Zero to bonusowa postać, ja bym bardzo chętnie sprawił, żeby grało mi się nią lepiej niż Mega Manem, wiesz.
Mam pomysł.
Ja się boję twoich pomysłów.
Au. Chciałem sobie odnowić hapeki.
Mhm.
I mean, to jest całkiem możliwe. Trochę mozolny proces, ale jak mówiłem, odpowiednie wykorzystanie umiejętności zero.
Czyli coś, co trzeba umieć.
No to jest czysty skill, nie powiesz, że nie.
No gdzież ja bym śmiał zaprzeczyć. Czysty skill!
Jeżeli nie, musisz zobaczyć tę śmierć koniecznie na nagraniu. Będziesz musiał to koniecznie zobaczyć.
Czy twoim zdaniem ja ciebie nie oglądam?
I mean... Myślałem, że nie patrzysz akurat na ten.
Przeceniasz mnie.
Dobra. No nic, to się zdarza.
Nawet najlepszym.
Ty się nie odzywaj.
Co ja?
No, nawet najlepszym. Ty nie grałeś jeszcze zero, więc to by się nie zdarzyło.
No, bo nie miałem okazji grać zerem. Więc nic dziwnego, że jeszcze nie grałem.
O! O! Shot deflect! Wszedł. Jest. Mhm. Jeszcze raz to samo. I jeszcze raz.
Jeśli na chwilę wyciszę.
Okej. Au. Jak trafić to? Dobra, więc może zrobię tak. Jakoś to będzie. Tracę hapeki, niestety. Au. Ty nitro... Ten skorpiony, te dwa skorpiony są tak irytujące.
Cały etap jest taki irytujący, strasznie antyzerowski. No. Ja muszę po prostu umieć grać. O, to jest safe spot. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć! Na moje ostatnie życie. Dwa razy użyłem, o jeden raz za dużo. Jak mówiłem, tutaj gospodarka energią jest bardzo ważna. Czasami zapomina się, że Shoryuken można robić tylko na ziemi. Jezu. Zbyt ryzykowny. Shinji. Zabijecie. Pójdę teraz tą drugą ścieżką, bo ona wydawała się być łatwiejsza niż to. <laughs> Jezu. To jest taki festiwal derpowatości, że głowa boli. Naprawdę. No cóż, zdarza się i tak. Muszę się przyzwyczaić po prostu do gry zerem. Oh well. Czemu tu nie ma wall jumpów? Give me wall jumps, please. Ja mam wrażenie, że naprawdę nie mogę po prostu wykorzystać do maksimum potencjału, który ma w sobie Zero, no. Cholera. Już sobie wyobrażam, jak to będzie wyglądało w Stage'ach, o matko, a raczej sobie nie wyobrażam, nic sobie tego wyobrażam. Wystarczy stać, Boże. Super. O matko. Ten airdash czasami przeszkadza. Dobra, nie narzekam. Po prostu ja go źle wykonuję. To było dobre zdecydowanie. To było złe już. Ale to sobie spokojnie daje radę. Zero ma tę przewagę nad Megamanem, że może dash jumpować. Megaman slide jumpując nie osiąga żadnych korzyści. Zero dash jumpując osiąga bardzo duże korzyści. Przyspieszy tego skoku, oczywiście wydłuża go. Idę tędy teraz, jak mówiłem. Wydaje mi się jednak zdziebko łatwiejsza ścieżka. Tamta ma już dużo momentów, że tak to ujmę. Ta nas wywala już stosunkowo prosto, a wywala nas dopiero na tych bardzo trudnych skorpionach generalnie, więc to jest coś, co obie ścieżki mają wspólnego, prawda? Generalnie skorpiony są całkiem ciężkie, jeżeli chodzi o walkę jako Z-Prototype, ponieważ... O, to jest znowu dla Shinjiego nic nie ma. A on pewnie nie widzi teraz.
Fucking glizda. To jest W tank, ale go nie chcę. Mam już jednego, mam dwa nawet! Ej, ja tu nie mam... A nie, mam i tanki tam są na dole, okej. Okay. Myślałem, że ich nie mam. To mi bardzo smutno. Ha. Czyli po prostu serii. O, super. Świetnie. I na bliski dystans z Inaku też działa bardzo fajnie, swoją drogą. O, to było dobre. Całkiem. Och, te nadużywanie umiejętności zero, po prostu. Chodź tu, dobra. Poszło. I teraz nas wali do Skorpiona. Idziemy stąd. To jest ten. Możesz... Jak ja mam go z... Jest problem, jest całkiem spory problem. Pod tytułem! No mogę to odbijać. Mogę to odbijać. Ale tego już nie dałem rady w żaden sposób uniknąć. Wracamy tutaj. Jak tego chujowego Skorpiona mam przejść? Nie mam żadnej broni, która by go mogła zrekwić szybko. Może ten Shoryuken, ale jak? To będzie mój poligon doświadczalny. Wbij się w niego. Ale zawsze można to w ten sposób zrobić i po prostu przejść przez niego Shoryukenem. To działa, prawda? Więc może to jest sposób, może to trzeba go wbić i się przebić Shoryukenem. Bardzo możliwe, że tak to będzie działać. Ale mi to jest taki... Autor w sumie dobrze robi, bo mówi, masz taką fajną postać, to naucz się jej wykorzystywać w praktyce, geniuszu. I w sumie ja próbuję nawet, mimo tego, że teraz takie podejście mi niszczy. I zaraz teraz wszystkie ataki na tym nitro. O Boże! To mogło być bardzo słabe. Myślę, że to mnie jakby nie wywali. Nieważne. Nic nawet próbować, okej?
Prosto w kolce niejako, więc. Dobra. To będzie bardzo ważny moment. Planuję mieć pełne HP. Ten gwint mi nie pozwoli, jasne. Patrzcie. Weźmy. Ani. Dobra. To go zdjęło. No to teraz idziemy. To może być. A, ja już wiem, dlaczego go mistrz wykonuje. Ale mogę po prostu przejść! No, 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 mądry Sevi, w końcu. W końcu. Teraz Shinji powie kilka słów i być żulem. Ha, odbijam to! Ha! To jest piękne. To, co Zero robi. Co ja zaraz z tym zrobię, też może być piękne potencjalnie. Dobra, wpadłem w to. O mój Boże! No, teraz będzie ciekawa rzecz. Ciekawe starcie. Czy Shoryuken działa tak samo jak Top Spin, czy jak Shoryuken? To będzie zabawne całkiem. Well. O kurde. Musiałem unikać, więc. Well. Nitro jest stosunkowo prostym bossem, więc. Uff, o, to mi się udało!